Dzień dobry, szczęść Boże, dobry wieczór. Moi kochani, bardzo Was serdecznie witam w tę dzisiejszą niedzielę i zapraszam jak zawsze oczywiście na C N N, czyli komentarz do słowa, które dzisiaj czytamy w liturgii. Kochani, dzisiaj posłuchajcie pierwszego czytania z Księgi Apokalipsy Świętego Jana, czyli nie Ewangelii dzisiaj, tylko posłuchajmy niesamowitej wizji, o której potem parę słów. Tak mówi święty Jan w Apokalipsie. Ja, Jan, ujrzałem innego anioła wstępującego od wschodu słońca, mającego pieczęć Boga żywego. Zawołał on donośnym głosem do czterech aniołów, którym dano moc wyrządzić szkodę ziemi i morzu. Nie wyrządzajcie szkody ziemi ani morzu, ani drzewom, aż opieczętujemy na czołach sługi Boga naszego. I usłyszałem liczbę opieczętowanych, sto czterdzieści cztery tysiące opieczętowanych ze wszystkich pokoleń synów Izraela. Potem ujrzałem wielki tłum, którego nikt nie mógł policzyć, z każdego narodu i wszystkich pokoleń, ludów i języków, stojący przed tronem i przed barankiem. Odziani są w białe szaty, a w ręku ich palmy. I głosem donośnym tak wołają: Zbawienie Bogu naszemu, zasiadającemu na tronie i barankowi. A wszyscy aniołowie stanęli wokół tronu i starców, i czworga zwierząt, i na oblicze swe padli przed tronem i pokłon oddali Bogu, mówiąc: Amen, błogosławieństwo i chwała, i mądrość, i dziękczynienie, i cześć, i moc, i potęga Bogu naszemu na wieki wieków. Amen. A jeden ze starców odezwał się do mnie tymi słowami: Ci przyodziani w białe szaty, kim są i skąd przybyli? I powiedziałem do niego: Panie, Ty wiesz. I rzekł do mnie: To ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty i wybielili je we krwi baranka. Moi kochani, <clears throat> mamy dzisiaj w Kościele cudowną uroczystość, dlatego że dzisiaj jest nie tylko niedziela, ale też pierwszego listopada, czyli uroczystość Wszystkich Świętych. Popularnie nazywaną Świętem Zmarłych, co w ogóle jest absolutną pomyłką. Mam nadzieję, że to już wiecie, że od dawna słuchacie Langusty i wiecie, że Dzień Zmarłych jest jutro, nie dzisiaj, kochani. Jutro, drugiego listopada, jest wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, kiedy pamiętamy i modlimy się za tych, którzy już od nas odeszli. Natomiast dzisiaj, jak mam nadzieję już doskonale wiecie, jest dzień wielkiej radości, wielkiego uwielbienia, gdzie uwielbiamy Boga po pierwsze za wszystkich świętych, czyli za całe te zastępy mężczyzn i kobiet, którzy doprowadzili swoje życie dzięki łasce Bożej do czegoś niezwykłego, ale też jakby chwalimy Pana Boga za tych wszystkich, którzy oficjalnie świętymi nigdy nie byli ogłoszeni, a są święci, bo takich jest bardzo wielu, ale Kochani, myślę, że bardzo warto ciągle wracać przy okazji takiego święta, zresztą tak jak zawsze wtedy, kiedy wspominamy jakiegoś świętego, do właściwego pojęcia, czym jest świętość. I dlatego wam czytałem to dzisiaj pierwsze czytanie, bo ono w genialny sposób pokazuje, o co chodzi w świętości. Kochani, mam takie wrażenie, że my ciągle jednak funkcjonujemy w Kościele, wśród ludzi wierzących z takim myśleniem, że świętość jednak jest czymś bardzo wyjątkowym, co jest tylko dla wybranych. Że skoro właśnie tylko niektórzy zostają ogłoszeni, tak, kanonizowani jako święci, a większość z nas się zmaga oczywiście ze słabościami i grzechami, tak jakby oni się nie zmagali, to to jest tylko naprawdę jakieś garstki wybranych. Kochani, to jest to słynna już opowieść, nie wiem, czy pamiętacie, ja to już kilka razy mówiłem w różnych konferencjach, ale może to powtórzę. Jeden z moich braci kiedyś przy okazji Wszystkich Świętych zrobił taką ankietę, a on w technikum uczył, i zrobił taką ankietę, gdzie zadał tam kilka pytań właśnie odnośnie świętości. Najpierw takie pytania w ogóle, co to jest świętość, potem pytania, czy znasz kogoś świętego, takiego żyjącego, takiego na świecie, i trzecie pytanie, czy chciałbyś być święty, nie? I zawsze oczywiście, kiedy były odpowiedzi na to pytanie, co to jest świętość, no to były zawsze odpowiedzi, tak? Doskonałość, perfekcyjność, życie w czystości, przestrzeganie wszystkich przykazań, tam, nie wiem, bycie dobrym, pomaganie biednym, no wszystkie najlepsze możliwe cnoty, co nie? Czyli generalnie ideał człowieka to jest święty. Na drugie pytanie, czy znasz kogoś świętego, no to wszyscy oczywiście pisali tam Jana Pawła drugiego albo Matkę Teresę. Ten brat mówił, że jedyne takie sensowniejsze odpowiedzi, takie bardziej, że tak powiem, z życia wzięte, znaczy nie to, żeby Jan Paweł drugi nie był święty, czy Matka Teresa, to ktoś tam napisał, że święta jest moja babcia, bo mi zawsze daje obiad, jak wracam ze szkoły, i to jest rzeczywiście objaw wielkiej świętości jak dla mnie. Jeden też napisał, że święty jest mój kolega Bartek, dlatego że jak mnie biją, to mnie broni i daje ściągać na klasówkach, nie? I to jest dokładnie to. Myślę, że bardzo dobra definicja świętości, czyli jakby chłop, który broni słabszych i jednocześnie jest ludzki, bo pomaga, daje odpisać na kartkówce. Wiem, wiem, nieuczciwe. Kochani, trzecie pytanie, bo ono jest najzabawniejsze. Jak pytał właśnie, czy chciałbyś być święty, to jeden chłopak napisał: nie, nie chcę być święty, bo nie chcę, żeby mnie stare baby na obrazkach całowały. I to jest, kochani, myślę, taki obraz u większości z nas, że święty to jest taki, no właśnie, ktoś z obrazka. Taki ktoś po prostu nieskazitelny, kto doszedł do, niezwy- do niezwykłych rzeczy, nawet jak kiedyś grzeszył, to potem się nawrócił i już nigdy więcej nie grzeszył. Kochani, jak się czyta biografię świętych, jak się czyta ich życiorysy, wielu z nich się naprawdę zmagało do końca życia. Kochani, już się tłumaczę, dlaczego wybrałem to pierwsze czytanie, bo ono naprawdę pokazuje w punkt, jakby dla kogo jest zaproszenie do świętości i na czym ono polega i jaka jest jego esencja. Bo po pierwsze zobaczcie, że kiedy święty Jan w tym fragmencie opisuje zbawionych, tak, to używa tego takiego słynnego powiedzenia, że zobaczył sto czterdzieści cztery tysiące, nie?
Yy, więc mogło się w ogóle dać, kochani, że to jest bardzo mało, nie? No bo myślcie, jest nas w tej chwili tak na świecie tam, nie wiem, z siedem miliardów, no to sto czterdzieści cztery tysiące tylko w ogóle ludzi w całej historii świata, no to w ogóle jakaś garstka, tak? Tylko tylu się zbawi. Kochani, wiecie, że to oczywiście jest symboliczne. Co ta liczba oznacza? sto czterdzieści cztery to jest dwanaście razy dwanaście, nie? I kochani, ci, którzy już trochę tam łyknęliście moich różnych konferencji, no to wiecie, co to znaczy, bo to jest hebrajski sposób podnoszenia czegoś do stopnia wyższego. Żyd, kiedy chce podnieść przymiotnik do stopnia wyższego, to nie ma takiego słowa jak u nas piękniejszy, najpiękniejszy, większy i tak dalej, nie? Największy, naj, największy, największejszy. Nie. W związku z tym, jak chcę pokazać, że coś jest w tym stopniu wyższym, czyli coś jest po prostu razy coś tam, nie? Że nie tylko dobre, ale dobre razy dobre. No właśnie, to mówi dwanaście razy dwanaście. O co tu chodzi? Kochani, dwanaście to jest pełnia. dwanaście pokoleń Izraela, dwunastu apostołów to jest pełnia. dwanaście to są wszyscy. To jest jakby co się tylko da. I kiedy próbuje opisać zbawionych święty Jan, to mówi, tam będą wszyscy razy wszyscy. Kochani, i nie chodzi teraz o to, że nie ma możliwości, żeby ktoś poszedł do piekła. Nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, że to nie jest jakaś mała liczba ograniczona, tylko on mówi, jakby Bóg ma to zaproszenie dla wszystkich. Bóg zaprasza dwanaście razy dwanaście, czyli nie tylko specjalnych ludzi. Ja na przykład nie cierpię tego w mszy świętej. Jest taki jeden formularz tak zwanej prefacji, czyli tej modlitwy, którą ksiądz odmawia przed święty święty, nie? I tam jest, jak jest wspomnienie jakiegoś świętego, tam jest takie coś, że ty niektórych ludzi wybierasz do tego. To jest nieprawda. Nie tak, że Bóg niektórych ludzi wybiera do szczególnej świętości. Wszystkich Bóg wybiera do świętości. Kochani, to zaproszenie z dzisiejszego dnia, kiedy wszystkich świętych naraz do kupy zbieramy, to mówimy tak. Zobaczcie, jacy byli różni. Zobaczcie ich historię życia. Byli tam biskupi, papieże, księża, małżonkowie, samotni, dziewice, yy, robotnicy, nauczyciele. Co weźmiecie, jaki rodzaj życia, jaki rodzaj ścieżki przez życie, to na pewno taki święty był. Co to znaczy? Na każdej ścieżce, na każdym miejscu jest możliwe sto czterdzieści cztery tysiące, czyli tak jak potem Jan napisał, zauważcie, dwa wersety później, zobaczyłem nieprzeliczony tłum. Kochani, pierwszą rzecz, którą musicie dzisiaj usłyszeć, to jest to, że to jest zaproszenie dla wszystkich, nie tylko dla jakichś specjalnych wybranych. Druga rzecz. Zobaczcie, jacy oni są. Kiedy ich opisuję na końcu tego fragmentu dzisiaj, co żeśmy czytali, kiedy ich święty Jan opisuje, to mówi o nich, że oni są ubrani w białe szaty, ale mówi, że przyszli z ogromnego ucisku i wyprali swoje szaty. Co to znaczy? Że kiedy do nieba przyszli, słuchajcie, to była po prostu rozpacz, bida i nędza. Przyszli z wielkiego ucisku, czyli byli tak ugnieceni życiem, byli tak ugnieceni cierpieniami, trudnościami, nieszczęściami, grzechami również, kochani, które pewnie popełnili, różnego rodzaju swoją własną słabością i głupotą, i byli tak uciorani, że trzeba było ich prać we krwi baranka. Czyli zobaczcie, do nieba nie poszli nieskazitelni ludzie, którzy nie zaznali ogromnych trudów życiowych. Ja kocham ten obraz. Bo tutaj już widzimy jako ubranych w białe szaty, bardzo pięknych, cudownych. Tak, bo takich im ich Pan Bóg zrobił w niebie. Ale oni tam przyszli uciorani, ubrudzeni i po prostu ledwo żywi. Kochani, coś wam to, coś wam to przypomina?
Bo to jest wypisz, wymaluj moje życie, nie? Uciorany, ubrudzony i ledwo żywy. Uwaga, to znaczy, że się nadaje do, do nieba. Nadaje się do bram niebieskich. Powiemy, aha, no to co? Czyli ojciec mówi tak, że Bóg tam wszystkich zaprasza, czyli wszyscy się nadają i jak jesteś w ogóle uciorany i brudny, to się nadajesz. Czyli ojciec mówi, że de facto nie trzeba nic robić, tylko wszyscy będą świętymi. Uwaga, otóż nie. Otóż nie. Bo jest jeszcze jedna rzecz. I najistotniejsza w tym wszystkim. Zobaczcie, jakie jest ich zawołanie. Jaki jest ich hymn. Kiedy wchodzili tam do tego nieba, to śpiewali pieśń. Jaką śpiewali pieśń? Śpiewali pieśń Zbawienie u Pana Boga naszego. Czyli zobaczcie, co się działo. Jak wchodzili do nieba, stał tam Piotrek, nie? Święty, święty Piotr stał na, bram, na bramce. I mówi, a przepraszam, a państwo to tutaj po co do tego nieba? Państwo się tu nadają? A oni mówią, nie, nie, my nic nie mamy, nasze zbawienie jest u Boga, w sensie Bóg nam może je tylko dać. A to zapraszam bardzo. Uwaga, zobaczcie. Zawołaniem świętych z tego fragmentu Apokalipsy jest to, że oni wiedzą, że zostali zbawieni przez Boga, czyli otworzyli się na to, że to Pan Bóg ich do tego doprowadził, kochani. I to jest istota świętości. Święty to nie jest człowiek, który udoskonalił się po prostu do granic możliwości, wyzbył się wszelkich grzechów i nie ma już żadnych trudności, słabości, nieszczęść, cierpień i tak dalej i stał się po prostu chodzącym ideałem. Nie. Święty to jest ten, kto wie, że potrzebuje tego od Boga i tak się otworzył na Boga, że Pan Bóg mu to dał. Dlatego oni wchodzą z tą pieśnią na ustach, zbawienie u Pana Boga naszego. To On nas tutaj przyciągnął, a myśmy się pozwolili. Uwaga, kochani. To pozwolić się Bogu przyciągnąć to jest najtrudniejsza robota świata. Dlatego, że to, kochani, oznacza takie bycie z Bogiem, taką intymność, taką bliskość, takiego szukanie, takie spędzanie życia z Nim, takie nieustanne szukanie Jego woli, które jest, uwaga, strasznie trudne. Dlatego, że my wolimy po swojemu, my wolimy własnymi siłami, nawet jak nam to nie wychodzi. Otóż, kochani, ci święci nie poszli tam dlatego, że wszyscy się nadają i każdy może. Nie, tylko oni zrozumieli, że muszą pozwolić Bogu działać w sobie. I dlatego, że pozwolili Bogu sobie działać, to to się stało. Kochani, bardzo was zapraszam. Przyjrzyjcie się dzisiaj temu czytaniu, temu zastępowi świętych, czyli temu zaproszeniu, że każdy jest tam zaproszony, temu, że oni są dokładnie tacy jak my, przychodzą z takiego samego ucisku, tak samo pobrudzeni, ale właśnie ich wygrana polega na tym, że pozwolili Bogu w sobie działać, oddali się Bogu całkowicie i wtedy On ich właśnie umył, udoskonalił, doprowadził do, do takiej niezwykłości w ich życiu. I o to by, kochani, chodziło w tym dzisiejszym cudownym, przepięknym, fantastycznym święcie, które mamy, czyli Wszystkich Świętych. Moi drodzy, no to chyba tyle.
Moi drodzy, moi kochani, bardzo Wam serdecznie dziękuję za, za to nasze dzisiejsze spotkanie. I bardzo się cieszę, że to święto możemy akurat w niedzielę też jakoś sobie odbierać. To jest jakoś tak fajnie, chociaż wiem, że jak byłoby w tygodniu, to byłoby wolne, nie? Ale to jest piękne, że jest niedziela, właśnie zmartwychwstanie i wszyscy święci. Yy, kochani, no życzę Wam po prostu najlepszego dzisiaj możliwego dnia. A on taki musi być, skoro tylu świętych dzisiaj za nami się wstawia. Bardzo Was ściskam, bardzo Was pozdrawiam, bardzo Was błogosławię i miejcie się proszę najlepiej na świecie. Z Bogiem, pa!